Outlander. Nowe Mitsubishi.
Wyobraź sobie, że wszystko kontrolujesz jednym dotknięciem. Napęd, który zapewnia Ci bezwarunkowe bezpieczeństwo na każdej nawierzchni. Oraz przestrzeń, którą aranżujesz według własnych upodobań. Mitsubishi Outlander. Twoja bezpieczna przestrzeń.
Stworzyliśmy nowego Mitsubishi Outlandera. Nowoczesne i przestronne wnętrze, ekskluzywnie wykończone skórą. 8 poduszek bezpieczeństwa oraz niezawodny napęd na wszystkie koła. Teraz od 60 290 zł. Nowy Outlander. Nowe standardy wyposażenia. Trzy fundamentalne zasady, dla których powstał. Prestiż. Przestrzeń. Perfekcja. Już jest nowy Mitsubishi Outlander od 98 990 zł. Tylko niezwykłych ludzi stać na odważne kroki. Tylko nieprzeciętnych ludzi stać na wytrwałość w imię marzeń. Dlatego powstał Mitsubishi Outlander. Samochód tworzący nową klasę. Teraz dostępny w leasingu 102%. Poznaj także Outlandera PHEV, pierwszą elektryczną hybrydę ładowaną zewnętrznie z napędem 4x4. Zapraszamy do salonów.
Daj się ponieść chwili i wyrwij się z miasta. Mitsubishi Outlander. Samochód, z którym każda przejażdżka to przygoda. Teraz Outlander jest dostępny w leasingu 102%. Mitsubishi. Pierwsza japońska marka z 5-letnią gwarancją fabryczną.
Mój nowy Mitsubishi Outlander jest naprawdę wyjątkowy, dynamiczny, bardziej komfortowy. No i ten nowy design to są zmiany, na które czekałem.
Ta kontrola, to precyzyjne prowadzenie, ta cisza, która pozwala cieszyć się każdą nutą i ma 5 lat gwarancji.
Zapraszamy do autoryzowanych dealerów.
Nowe Mitsubishi Outlander PHEV z rabatem do 45 tysięcy złotych. Hybryda w cenie benzyny.